No heja kochani, jak widzicie właśnie się szykuję, bo uwaga, uwaga, dzisiaj jedziemy wybrać płytki, kamień i wykończenie naszego basenu. Dzieje się, słuchajcie, na tym basenie. Ja Wam ostatnio dużo nie pokazywałam, co się zadziało tam na tym basenie, więc na pewno będziecie w lekkim szoku, w takim szoku jak ja byłam, jak to szybko się dzieje. Oczywiście <laughs> nie zapeszając, bo mam nadzieję, że ten projekt się nie wydłuży, tylko będzie to szło takim tempem, jak teraz idzie, no ale różnie to bywa. Jak widzicie też bardzo się polubiłam z brązem ostatnio. Powiem Wam w ogóle taką historię, że ja w ogóle nie za bardzo lubiłam kiedyś w ogóle brązowy kolor, a teraz po prostu nie wiem, czy to od wieku, czy o co chodzi, ale bardzo lubię brązowy kolor. No i teraz jeszcze dodatkowo do tego wszystkiego jest modny, więc można dużo sobie perełek fajnych znaleźć. A jeśli mowa o perełkach, to też mam dla Was dwie fajne polecajki. Weszły teraz do Made in Lab nowości, 6 różnych zapachów, które są inspirowane już kultowymi dla Was zapachami. Kochani, jeżeli nie znacie Made in Lab, to jest firma, która właśnie robi perfumy, które przede wszystkim pięknie wyglądają, bo zobaczcie, te klasyczne flakoniki i tu muszę właśnie Wam to podkreślić, najbardziej mają nacisk na sam zapach. Nie inwestują nie wiadomo jak bardzo w opakowanie i w ten sam flakonik, chociaż ten mi się najbardziej podoba i on idealnie pasuje do mojej łazienki, zawsze Wam o tym mówiłam. No i właśnie słuchajcie, dzięki tym niskim cenom możemy zyskać tą różnorodność zapachów. Raz chcemy być bardziej, mieć mocniejszy zapach, raz taki bardziej odświeżający, więc fajnie tutaj można sobie wybierać w tych zapachach i rzeczywiście przetestować, co do nas danego dnia pasuje. I właśnie mamy tutaj inspirowane kultowe zapachy. Nie mogę się po prostu nawąchać tego nowego zapachu. Jeden z nich to jest oczywiście od Prady. Numerek 203. Oczywiście pokażę Wam tutaj pełną nazwę, zaraz Wam się wyświetli zrzut z ekranu ze stronki, który ląduje w mojej kolekcji. Jakbym miała Wam opisać ten zapach? Ja lubię, słuchajcie, zapachy, w których jest wyczuwalny jaśmin i piżmo. Ja w ogóle lubię takie troszkę cięższe zapachy z wyczuwalną nutą wanilii. To są mocne zapachy, to są zapachy takie intensywne, ale właśnie takie z jednej strony coś się przybija delikatnego, tak jak na przykład właśnie wanilia. Drugim moim ulubieńcem z tych nowości jest zapach 204, to jest Chanel Gabrielle. Ach, powiem Wam, jeden z moich ulubionych zapachów od Chanel. Pięknie pachnie. Jakby Wam przedstawić ten zapach? To jest taki zapach, nie wiem, jakby taki poranek w Palm Beach, wiosenny lub letni, z dużą nutą kwiatową i taki bardzo świeży, bo tutaj między innymi mamy właśnie mandarynkę i grapefruit i zawsze jak to jest w perfumach, to dla mnie one są takie mocno świeże, jak potrzebujecie takiego fajnego pobudzenia, takiej świeżości, no to właśnie te perfumy bardzo fajnie pachną, ale mają w sobie też drzewo sandałowe, które ja też uwielbiam i właśnie piżmo. Kocham, kocham, kocham. Więc to są moi dwa ulubieńcy, jeżeli byście się pytali o nuty, które mi się bardzo podobają, ale koniecznie musicie wejść na stronę do nich i zobaczyć więcej nowości. Może tam są Wasze ulubione zapachy. Na kretka 10 macie minus 10% na właśnie zapachy. Słuchajcie, i też bardzo fajna opcja w Made in Lab teraz się pojawiła, bo u nich też możecie sobie zamówić takie perfumetki. Ja je uwielbiam wrzucać właśnie do torebki i mieć je zawsze przy sobie. I teraz jeżeli kupicie dwie takie perfumetki, to jedną dostajecie minus 80% taniej, więc no też się bardzo opłaca i też bardzo fajnie sobie przetestować zapachy i mieć je blisko siebie. No i słuchajcie, dostawa z DPD Pickup za 2 zł, więc mi się wydaje, że fajnie połączyć te wszystkie sobie promocje i naprawdę wyjdą Wam te zapachy bardzo, bardzo tanio. Może macie nastolatkę u siebie w domu, która na przykład chciałaby, wiecie, mega drogie perfumy, ale nie wie do końca, czy się na nie zdecydować, czy będą do niej pasować, sobie przetestować.
No dobrze, kochani, ja już taka wypiękniona, wyperfumowana i jadę na podbój basenowy. Muszę też, kochani, wspomnieć o moich jesiennych nowościach, jeśli chodzi o paznokcie. To jest taka śliwka z winem, można powiedzieć. Jak widzicie, trochę się mieni taki fiolet na nich, ale jest to ciągle taki mocno wiśniowy kolor, winny też, z brązem. Przepiękny kolor właśnie na okres jesienny. Dajcie koniecznie znać, jaki wasz jest ulubiony jesienny kolor na paznokciach. Jeszcze Wam pokażę szybciutko mój strój dnia dzisiejszy, ale boję się, że chyba niedługo te spodnie będę musiała zmienić, bo u nas pogoda typowo jesienna, mimo tego, że mieszkamy w tropikach, to na Florydzie powiem Wam, że dzień w dzień pada, już Wam to mówiłam nieraz. Ale dobra, na razie fajnie wyglądają. To są te spodnie. Ja Wam je pokazywałam w sumie w nowościach na Instagramie. To są, słuchajcie, dżiny z H&M-u, więc bardzo fajne, teraz dostępne, więc jakbyście szukały fajnych jeansów, takich szerokich, ale nie za długich. Właśnie one są idealne do na przykład, wiecie, płaskich klapek, że wiecie, że ta nogawka Wam się tak nie szura, no bo umówmy się, nie codziennie chodzimy na szpilkach czy jakichś koturnach. No i do tego mam też z takich nowości właśnie taki brązowy, fajny sweterek, też właśnie z H&M-u, więc... Oh yeah, oh yeah. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że dziś wylewają nam betony w basenie. Kochani, kochani, zobaczcie, kogo ja tutaj mam na łączu, proszę pani.
Dzień dobry, dzień dobry.
Moja Loluś na tle moich gór basenowych.
Witam serdecznie.
Lola już widziała, o Jezu, jest nasz ulubieniec. Słodziuchny, słodziuchny, jak on urósł w ogóle.
Ciocia, ty znasz ciocię, tak.
Jaki piękny, tak. <laughs> Nie tylko ciocie.
No, nie tylko całą rodzinkę znam.
No. Loluśka już widziała nasz progres basenowy. Zaraz widzowie zobaczą nasz progres basenowy. Lola jest akcept.
To jest, znaczy dla mnie to niewiarygodne, że dopiero co gadałyśmy i była dziura w ziemi, a tam już jest coś, co wygląda jak basen.
<laughs> No. Mam nadzieję, że tak dalej tak będzie szło szybko. Żeby Lola miała się gdzie kąpać.
U ciebie progres? Dzięki. U ciebie progres, a u mnie, słuchaj, regres.
<laughs>
Bałagan, liście, ale za to nie ma chwastów.
No ale będziesz miała klimat przynajmniej jesienny, <laughs> bo ja muszę sobie robić sztuczny.
O Jezu. Tak, zapraszam, możesz się tu wytarzać w liściach.
Czy wy to słyszycie? Jak u nas bardzo mocno pada deszcz i właśnie o tym mówiłam, więc liczę na to, że przestanie padać i będę mogła wam pokazać pracę na basenie, postępy na basenie.
Zapowiada się nocna praca panów baseniarzy. <laughs> A moje spodnie pójdą do przebiórki na stówę, nie? Ale leje.
To ja Wisła.
Zaraz jedziemy, ale oczywiście co? <laughs> Za oknem aura jest po prostu typowo jesienna! Tak jak nasze już dekoracje w domu.
Masakra jest, no.
Powiedz, Marku,
Spać się chcesz.
co my dzisiaj jedziemy wybrać? Jak to się
Profesorsko?
profesorsko nazywa?
Profesorsko to się nazywa.
Profesjonalnie.
Jedziemy wybrać, to się nazywa Diamond Bright, czyli kolor, czyli ten taki ta wyściółka
Mhm. Basenu? Dna basenu, o.
dna basenu i ścian. Bo tu się robi inaczej, tutaj nie robi się tak jak w Polsce, że masz membranę, tylko masz taki żwirek, taki, kurde, nie wiem no, jak to nazwać, to jest,
Ścian też. Mhm. Taki piasek?
no nie, to jest właśnie nie piasek, bo to automatycznie ci nie przepuszcza wody.
A, czyli to jeszcze zabezpiecza dodatkowo.
Tak.
Mhm.
No to jedziemy wybrać kolor tego i jedziemy wybrać też kolor płytek, które idą, bo u nas w Stanach się robi tak, że na górze idzie.
Ale one też, przepraszam, że jeszcze ci przerwę, ale ten jakby to wypełnienie, ten piasek taki, to on też chyba ma takie, że on może odbijać światło od wody?
No, Diamond Bright, no. Nie. Nie, on ma tylko w sobie takie on ma tylko takie w sobie diamenciki, no, takie wiesz, takie kryształki, że taki jest, właśnie taki jest sparkly, nie?
Diamenciki. Znaczy taki efekt, wiecie, efekt diamenciki. Czyli to będziemy wybierać, no. I teraz druga rzecz.
No. Druga rzecz to są takie płytki, u nas kładzie się zaraz jak jest ten, kurde, końcówka basenu i tu przychodzi już ten dek basenowy, to tutaj się, prawda, na dole, zaraz pod tymi płytkami się kładzie takie właśnie rządek, pasek płytek. To jest po to, żeby było widać, ile wody mniej więcej wyparowało, ile nie, czy trzeba dolać i tym podobne. Także to wszystko ma ręce i nogi.
Mhm. Ale to też ładnie odbija jakby lustro wody, prawda?
Tak, tak.
To też ma znaczenie, jaki właśnie sobie kolor tego dobierzecie i chyba też jacuzzi w tym będzie, tak? Dobrze pamiętam?
Całe jacuzzi w tym będzie.
Cały jacuzzi.
To znaczy, nie, całe jacuzzi?
A dlaczego się robi, że cały jacuzzi? No właśnie, nie pamiętam. Czy tam tylko...
Też nie pamiętam, jak to jest.
No właśnie, też nie pamiętam. Ale wiem, że niektórzy robią całość, znaczy przynajmniej to na wierzchu.
Wiem, że na górze, no bo to u nas będzie ta woda się przelewała, nie? To będzie ten taki infinity i ten, i no to musi tak być, ale czemu?
Mhm.
Jakie to będzie? Nie wiem, też nie pamiętam.
Właśnie nie pamiętam, czy to jest...
On mi mówił, ale nie pamiętam, jakie to ma być.
Mhm. I też będziemy patrzeć mniej więcej, Marek chce mi pokazać kamień już na wykończenie basenu.
Na ten, no na basen, no na dek.
Co my będziemy używać, Marku? Z czego my będziemy wybierać?
Limestone.
Limestone?
Nie, nie limestone. To mi coś innego mówiłeś.
Marmur? Nie. Tam był marmur?
Nie, właśnie.
Nie.
On właśnie mówił, że marmur to jest...
Travertin?
Tak.
No i będziemy wybierać ten na deck travertin. Ale wiesz co, ja się tak zastanawiałem?
Mhm.
Bo ja chciałem te pierwsze schody dwa zrobić, kurde, w płytkach. Się zastanawiam, czy czasem nie zrobić tego w tym travertinie, wiesz?
Mhm.
Bo on nie będzie taki śliski.
A które płytki ty chciałeś użyć do schodów?
No te, takie co tutaj, bo ja je mam, nie?
O nie, one będą za śliskie.
Właśnie się tak zastanawiam teraz, czy czasem kurczę nie.
Czy po prostu, a te co zostawiłeś, czyli że już w ogóle całość, żeby zrobić w tym, no.
No.
No nic, dobra, to jedziemy, ciemno się zrobiło.
Kurde, ciemno, aż mi się spać chce, ty.
<laughs> Jedziemy wybrać, tak?
Masakra. Taka pogoda, co? Jak tak jest, fajnie, fajnie i tak nagle, kurde, się ciemno zrobi i zaczyna deszcz padać.
Mm.
Taki jestem, kurde, do spania.
Nie no, istnieje jesienna pogoda u nas jest super. O!
O. I subwoofery się włączyły.
<laughs> Super, jedziemy! Kochani, kochani, zapraszam Was na małe oprowadzenie po naszym basenie. I jak widzicie, siedzę sobie na tych schodach i fajny by był kadr, jakbyśmy już mieli gotowy ten basen i znowu tu będę siedzieć na tych schodach i tylko zrobię coś takiego <laughs> i będę już na gotowym basenie. Fajnie by było. No, ale schody już są i teraz już widać te schody konkretnie, gdzie one będą. I idziemy teraz dalej. Tylko sobie ten żwirek, już nie powiem z czego wyciągnę. Tutaj mamy, słuchajcie, nasz basen. Tutaj mamy półkę, na której będą stały leżaki, parasol pewnie. Jeszcze zobaczymy, jak to sobie urządzimy. No i tutaj mamy basen. Nawet, słuchajcie, nalało nam wody. <laughs> Więc można już trochę popływać. Wstępne pływanie, jak widzicie. I też jest jeszcze, można powiedzieć, że na świeżo zrobione jacuzzi, bo panowie kończyli, słuchajcie, po nocy. Z tego względu, to co mi Marek tłumaczył, musiał być skończony cały tutaj ten obszar, gdzie jest basen razem z tymi schodami, z tą półką, ze względu na to, żeby w późniejszym czasie nie pękał basen. Dlatego jacuzzi mogli jakby, ten sam środek jacuzzi mogli skończyć na drugi dzień i panowie, słuchajcie, do 1:00 w nocy tutaj robili to wszystko. Więc tak, dobra, to teraz przejdziemy do jacuzzi. Dobra, jestem tu, gdzie jacuzzi. Teraz sobie zejdę.
Na półeczkę, na której będziemy siedzieć, a tu już w głębi będzie nam jeszcze... Jest woda, jeszcze jest głębiej, więc już jest woda, więc już tam nie wejdę. Ale tak, jest jacuzzi. Można sobie, słuchajcie, jakby co usiąść, póki co na razie. No i teraz, słuchajcie, za mną będzie robiona cała hydraulika. Te wszystkie połączenia, bo jak widzicie, wystają gdzieniegdzie rurki, ale teraz to wszystko trzeba połączyć, żeby to wszystko można było tym jakby tutaj zarządzać. Więc mam <laughs> nadzieję, że niedługo to się stanie. Z tego względu, że już się nie możemy na to doczekać, <laughs> żeby wiecie, jak najszybciej to poszło. No ale tak, to tyle z oprowadzania i z efektów pracy, ale przynajmniej teraz każdy może sobie wyobrazić, jak ten basen mniej więcej i jacuzzi będzie wyglądał.
No a teraz idziemy do mnie, do mojego królestwa, które jutro się tu zacznie dziać już. No a tutaj jutro będzie moje królestwo, zaczną robić. Jutro mi zaczną tutaj, prawda, robić szalunki, żeby można było wylać beton. I mam nadzieję, że zrobią szalunki, to w przyszłym tygodniu będzie można już to zabetonować. I jak już będzie zabetonowane, to wtedy będzie już mógł przyjechać mi, prawda, budynek cały i będą go mogli postawić. Także jeszcze jutro zrobią szalunki, potem będę musiał jeszcze zawołać właśnie te babki od survey, od tej geodezji, żeby strzelili, czy budynek jest prosto, czy nie, czy to, czy tamto. Potem jak one to zrobią, to będą... A, musi przyjść gość od robaków. Od robaków jeszcze, żeby to popsikał wszystko przed wylewaniem betonu. No i później beton. Jutro będziecie mogli zobaczyć, jak będzie wyglądał kształt tego wszystkiego. No ale jest to pokaźny. Będzie to pokaźny garaż. Ja już sobie tam mniej więcej zaznaczyłem, ile na office sobie zabiorę i tak zostanie tego garażu jeszcze kawał. Także to jest fajne.
Słuchajcie, kolejne prace. Dobrze, że Wam wcześniej nagrałam, <laughs> co i jak, żebyście jeszcze ostatnim razem mogli zobaczyć moje góry. Właśnie panowie ściągają te formy z jacuzzi, jak widzicie, i zasypują, wyrównują teren wokół właśnie tam basenu. Z każdego okna mogę Wam pokazywać prace, jakie zostały skończone, bo tak, słuchajcie, przed chwilą padało, wszystko jest takie mokre. Było urwanie chmury po prostu i jak widzicie, mamy już skończone tutaj szalunki właśnie pod Pod fundament na garaż. No i teraz słuchajcie, musi po prostu przyjechać znowu firma od geodezji i sprawdzić, czy wszystko jest dobrze wymierzone i wtedy będą lać beton znowu. Dobrze, że ja wam, słuchajcie, wszystko nagrywam, aby wy byście nie widzieli żadnej różnicy, a teraz zobaczcie. Przez kolejne okno, tym razem wyjściowe, pokazuję wam, co dzisiaj też panowie zrobili. Przygotowanie pod naszą dróżkę do domu. Tu będzie, słuchajcie, taka właśnie dróżka, droga wręcz mogłabym powiedzieć, do domu. Będzie później tak zakręcać rondo, które będzie zrobione, ale najpierw zaczynamy od dróżki i też byśmy chcieli już właśnie posadzić trochę roślin tutaj z przodu. No i wiecie, ogarnąć tak, żeby już było ładnie to wejście, no bo też, to wiecie, nic nie jest zrobione tak naprawdę na zewnątrz, oprócz ładnego wejścia. I tak, wiem, obiecałam Wam w poprzednim filmiku, że pokażę Wam, jak fajnie te drzewka świecą jeszcze w nocy, więc dzisiaj to Wam dogram, tylko mam nadzieję, że nie będzie padało, bo ostatnim razem właśnie tego nie zrobiłam, bo <laughs> tak padało, że nie byłam w stanie wyjść na zewnątrz, mimo tego, że tutaj mamy dach, to tak zacinało, że nie dałam rady wyjść i Wam niestety, ale nagrać tego efektu, ale dzisiaj to zrobię, na pewno. Kurczę, no jeszcze nie widać. <laughs> Chciałam Wam pokazać, jak ładnie świecą się światełka na drzewkach. Z bliska już je widać, ale z daleka jeszcze jednak muszę chwilę poczekać, żeby Wam to nagrać. A i słuchajcie, no kupiłam dyń. Tamten rządek i ten rządek. Jest troszeczkę więcej, nie za dużo, bo też wiecie co, ja też nie chciałam tak, żeby całe to wejście było nie wiadomo jak zapełnione, bo później w przyszłości, jak już ta droga będzie tutaj skończona, to też będę tutaj jakby wychodzić z tymi dekoracjami. No a jak na razie i tak wygląda to bardzo ładnie. Muszę podlać kwiaty, bo widzę, że trochę mi przywiędły. Tutaj to jednak, słuchajcie, codziennie, dzień w dzień. Tam nie wiem, czy widzicie z daleka, ale mam miotłę, taką fajną, cynamonową, która przepięknie pachnie tutaj na wejściu. No, więc tak to wygląda. Poczekamy jeszcze do wieczora, żeby Wam nagrać taki już efekt końcowy, końcowy. One już pięknie wyglądają, zobaczcie, tak zaglądają tutaj do naszego domu. Przepięknie robią światło. Mamy jeszcze taki lekki zachód słońca, jeszcze się do końca nie ściemniło, ale już jest wystarczająco, żeby Wam pokazać, jak pięknie one wyglądają. No cudo. Tak to wygląda. A z daleka robi bardzo fajny klimacik, więc tak, przepięknie wyglądają. One naprawdę dużo ładniej wyglądają właśnie wieczorem, bo robią taki fajny już klimacik.